Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj mam do przesadzenia trzy hoje, które przerosły już swoje kubeczki. Teraz dostaną takie większe, no bo muszą mieć gdzieś miejsce na więcej korzeni. Poza tym dwie hoje mi zakwitły i... O, nie wiem, czy się nie przewróci to. Jest ok. Dwie hoje mi zakwitły, więc teraz fajnie pachnie. Trochę mają inne zapachy. Spróbuję oczywiście je zapylić. Zobaczymy, czy się uda. Może będzie krzyżówka. No i ta hoja Susuela przerosła już swoje miejsce w witrynce i będzie musiała zmierzyć się z trudami życia poza witrynką, no bo niestety już nie mam jak jej tam trzymać. Mam nadzieję, że nadal będzie ładnie rosła tak jak teraz, no bo zobaczcie, jakie fajne duże liście, super. No, zapraszam na odcinek, w którym będę przesadzał i powiem trochę o hydroponice i hojach i o tym, co się u mnie sprawdza. Na pierwszy ogień idzie ta hoja ciliata, zresztą kupiona tego samego dnia co ta hoja Susuela, obie takie fajne włochate. No ta jest trochę mniejsza, ale ma też krótsze międzywęźle, jak widać. No dobrze, zabierzmy się do roboty. Zobaczmy, jak wyglądają te korzenie w ogóle w środku. O, kapie trochę, no bo były podlane jakiś czas temu. I zobaczcie, znowu wypita woda. Ja już nie mam siły na te hoje. Ciągle je muszę teraz podlewać. Poczuły wiosnę i piją jak szalone. Spróbuję tak, chyba zrobię tak, że wysypię możliwie dużo keramzytu, żeby było trochę luzu w tym kubeczku, żebym nie zgniótł korzeni, próbując manipulować tu tym kubkiem, żeby ją uwolnić. Hmm. No nie będzie to takie łatwe wcale. Myślę, że jak popsikam to trochę wodą, to może te korzenie puszczą, odkleją się od ścianki. O, no super. To był dobry pomysł, więc widzicie, uczymy się cały czas nowych rzeczy. No, bryła korzeniowa, taka całkiem spoko. Myślę, że będzie tutaj też szczęśliwa. Będzie sporo miejsca na nowe korzenie. Tego keramzytu nie muszę wyrzucać, oczywiście on jest wielorazowego użytku i zamierzam go wykorzystać, no bo po co mam dawać inny, skoro w tym było dobrze, on nie jest zakamieniony, bo ja daję wodę z filtra i jakoś u mnie się tak dużo nie odkłada tego osadu na kamyczkach, poza tym też przepłukuję co jakiś czas te kamyki, więc no ciężko, żeby tutaj się jakiś osad większy zbudował. No, staram się tak posadzić, żeby ten pęd był cały, oczywiście te korzenie wszystkie, żeby się znalazły pod keramzytem, a od spodu będzie jeszcze tak jedna trzecia kubeczka do przerośnięcia nowymi korzeniami, czyli optymalnie. No i mam. Taką hoję po przesadzeniu traktuję jak normalnie hoję rosnącą w hydroponice, której będę wlewał wodę gdzieś tak dotąd i ona będzie w tej wodzie stała. Te korzenie są wodne, one nie zgniją, po prostu muszą się od nowa rozwinąć. Dobrze jest podlewać od góry, wtedy cały keramzyt będzie namoczony i te korzenie, które są wyżej, również się napiją, zanim jeszcze roślina wyprodukuje korzenie do samego dołu i będzie znowu stała w wodzie.
Jeśli chodzi o mechanizm tych dwóch kubeczków, to pewnie większość z Was już wie, o co chodzi, ale cały czas dostaję pytania o to, dlatego powiem jeszcze raz. Jeden kubeczek ma dziury, a drugi ich nie ma. W tym stoi woda, a w tym jest roślina z keramzytem i z jej korzeniami. I w ten sposób zanurzona w wodzie ma możliwość picia wody cały czas przez te korzenie wodne. No dobra, następna roślina to będzie Hoya rigida. Hoya rigida, która już jest tak wielka i ciężka i niestabilna, że obawiam się cały czas, że się przewróci, więc no najwyższa pora, żeby trafiła do trochę większego kubeczka. Dzięki temu będzie miała sporo miejsca na nowe korzenie, no i też będzie trochę stabilniejsza. Tutaj mam inny kolor keramzytu i inny w ogóle wielkości, ale zobaczymy, jak się oddzieli od tych korzeni. No i bryła korzeniowa wygląda tak. Korzenie przerosły tutaj keramzyt, przykleiły się do niego. Tego oczywiście nie będę oddzielał, niech one sobie tak zostaną. A w nowym kubeczku obsypię to naokoło tym drobniejszym keramzytem i też będzie ok, nie będzie tego widać. Trochę za wysoko, muszę trochę odsypać. O, tak będzie optymalnie. No i mam drugą hoję przesadzoną. Hmm, zastanawiam się nad drabinką dla niej. Na razie jeszcze chyba się zmieści w namiocie, tak przymierzę ją do tej. No jest trochę niższa, więc jeszcze na razie się zmieści, jak ją tak trochę ugnę, a później trzeba się będzie zastanowić. Yy, powiem Wam o jednej istotnej różnicy pomiędzy uprawą w hydroponice a w ziemi. No, ona może być oczywista, ale może nie dla każdego. Hoje, które rosną w hydroponice, yy, mają stały dostęp do wody, przynajmniej zazwyczaj. No oczywiście niektórzy zimą podlewają je inaczej, no i też w zależności od tego, jakiego medium się używa w hydroponice, bo inaczej sytuacja wygląda w leczuzie, która jest drobna, a inaczej w keramzycie, który ma duże przestrzenie pomiędzy kulkami i tutaj jest dużo większy dostęp powietrza i szybciej się to wysusza. Hoje, które rosną w hydroponice i rosną rzeczywiście, nie jest to sytuacja jakiejś chłodnej zimy i, i takiego okresu przeczekania, tylko żeby one przetrwały, nie mogą mieć sucho w korzenie, bo hoje, które uprawia się w ziemi, rzeczywiście muszą przeschnąć pomiędzy podlewaniami zazwyczaj, chociaż też nie wszystkie, ale w hydroponice ta sytuacja wygląda trochę inaczej i jeżeli tutaj zostawimy to do wyschnięcia kompletnego, przynajmniej, no bo jak patrzymy na ziemię i ona się wydaje sucha, to ona tak naprawdę nie jest kompletnie sucha, bo ona zawsze ma w sobie trochę wody. A tutaj Ta woda całkowicie za chwilę zniknie, jeżeli nie będziemy podlewać i będzie to po prostu taki suchy keramzyt, w którym te korzenie nie będą miały żadnej wilgotności poza tą, która jest naturalnie w powietrzu, czyli niewystarczającą, żeby ta roślina na dłuższą metę przetrwała. Jeżeli roślina ma takie grube liście, jak na przykład ta rigida, to ona jest w stanie dużo więcej znieść, dużo bardziej przesuszenie i jakiś niedobór wody chwilowy jest w stanie przetrwać. Ale rośliny, które mają cieńsze liście i delikatniejsze, no to one po prostu zaczną usychać. Zaczną te liście zasuszać, one się będą marszczyć. Te się zmarszczą na początku, a tamte od razu wyschną. Ja przez to mam problem z podlewaniem hoi w ziemi, bo zawsze się obawiam, że je przeleję, ale z drugiej strony można je też niewystarczająco podlewać, bo podlanie kieliszkiem wody co kilka tygodni też nie jest wystarczające dla rośliny i, i w tę stronę, i w tę stronę nie jest dobrze. E, wolę nie próbować na, na nich wszystkich i nie uczyć się tego, jakby wyczuwać każdy z osobna. W hydroponice wydaje mi się, że potrzeby hoi są bardziej ujednolicone i łatwiej jest zapanować nad taką większą grupką, którą ma się w domu. A jeżeli ja bym miał się zastanawiać nad każdą tutaj z tych hoi w ziemi, czy ona już dzisiaj chce wody, czy może dopiero jutro, czy ona nie ma przypadkiem gdzieś tam mokro na dole, a jeszcze a na górze się wydaje, że jest sucho, to bym na głowę dostał. Więc uprawiam je w hydroponice, jestem z tego zadowolony. Oczywiście, jeżeli uprawiacie w czymś innym, no to jest wasza decyzja i jeżeli wam to pasuje, no to super. Tutaj mam hoję Vilosę, która pięknie też rośnie. Tutaj ma nowe liście. Tutaj się zrobiło dłuższe jakieś międzywęźle, ale widzę, że ona szuka tutaj też już jakiegoś oparcia. Chce się czegoś przyczepić. No zobaczymy, może jej pozwolę. Na razie muszę ją przesadzić, bo też już tutaj system korzeniowy jest przerażający. Jak się podleje, to cała doniczka się wydaje zielona, bo tu są wszędzie zielone, żywe korzenie. Zobaczymy, może, może łatwo wyjdzie, bo jest dosyć mokre. Tutaj też mam te większe kulki, więc je sobie połączę. Chyba spryskiwacz znowu pójdzie w ruch. Tutaj już korzenie wyszły dołem przez te małe dziurki. O! Jest, udało się. No, tutaj nic nie oddzielę z tego, jak ona się tak trzyma w takiej formie. To dobrze, niech się tak trzyma. Fajnie, dużo korzeni. Bardzo lubię tę roślinę. Ma fajne takie mechate liście od spodu. Lubię je głaskać. Właśnie, trzeba zwrócić uwagę na to, że czasem powstają takie puste przestrzenie. Trzeba, o, trochę potrząsnąć, już jest ok.
To też już przesadzone. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o to przesadzanie. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, bo zgodnie z Waszym życzeniem postanowiłem uprawiać tę monsterę w hydroponice. Na razie ukorzenia się w keramzycie zanurzonym częściowo w wodzie. Tutaj będzie fajnie widać ten poziom wody, więc mam nadzieję, że dobrze to będzie się ukorzeniało. Taka śmieszna doniczka. No, trzymajcie kciuki oczywiście, będziemy obserwować razem, jak będzie się rozwijała w tej hydroponice. Mam nadzieję, że bardzo dobrze. No a wracając do hoi, to jestem na razie zadowolony z tego, że mam jakieś kwiatki, ale chciałbym jakieś trochę większe. Bo myślałem o zapylaniu, a przy tej wielkości to jest mega ciężkie, żeby w ogóle coś zobaczyć. Wiecie, budowa kwiatów hoi jest bardzo nietypowa i przez to bardzo trudne jest jej zapylanie. Nie wiem, czy się to uda. Zwykle robią to owady swoimi małymi nóżkami, a tutaj no... Te kwiaty są na tyle małe, że ciężko jest to nawet powiększeniem takim maksymalnym w aparacie w telefonie zobaczyć, jakie tu są konkretnie elementy tego kwiata, w sensie jeśli chodzi o jego budowę, no bo wiadomo, że kolory sobie możemy zobaczyć i tak dalej, ale takie już bardziej anatomiczne rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby dobrze to zapylić, są mega, mega małe i nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy. Oczywiście na Instagramie mam też zdjęcia tych kwiatów, jeżeli obserwujecie, to wiecie. Zapraszam jak zwykle na Instagram. No i do zobaczenia w następnym odcinku.